Jesteśmy na ulicy Ogińskiego trzydzieści. Mam tutaj zręba zmobilizowaną przez S N O, która ona nie działa. Osobówka. Już wam pokażę. Wcześniej musiano włączyć. Spróbujemy jechać na parter. I stoimy. Drzwi kuchnia się zepsuł. Nie wiem z jakiego powodu. Takie widoczki na, na targówek, bo ten blok znajduje się na targówku. No i niestety z rębikiem nie przejedziemy. Musimy pojechać z synem. Idealnie ma przy... Ej, to co jest? Drzwi od zręba. Zobaczcie. Drzwi od zręba. Widzicie to? Pierwszy raz widzę takie coś. Drzwi od zręba, kurde. No sami zobaczcie, pokażę. Tutaj drzwi od zręba. Czyli od meblówki. I ta jedna musiała, jest zepsuta. Nawet dalej wam pokażę sytuację. Jest to generacja druga, jest to osobówka. I powiem wam, co się stało. Ta winda zastąpiła zręba. Zaraz wam pokażę. Wcześniej tutaj była meblówka, a ja pierwszy raz widziałem drzwi. I patrzcie, z tego roku ona pochodzi meblów, e, ta winda. I powiem wam, co wcześniej jeździło. Wcześniej tutaj jeździła meblówka. Tą windę udało nagrać się użytkownikowi Szymon Gusta i użytkownik Chomik sto osiemdziesiąt dziewięć. Naprawdę szkoda awarii osiedlówki. No zaraz wam pokażę, jak mniej więcej wygląda dalej ta awaria zręba. Pierwszy raz widzę taki, taką awarię osiedlówki. No normalnie nieźle. Dobrze, że nie krańcowy, ale naprawdę szkoda. Teraz wam pokażę. No jesteśmy na parterze i mam tutaj tą osiedlówkę, która ona nie działa. Nie działa ona, słuchajcie. No, taka sytuacja, że pierwszy raz widzę awarię zręba osiedlowego. No zaraz wam pokażę mniej więcej, jak wygląda blok na Ogińskiego trzydzieści. Pierwszy raz widzę, kurde, awarię zręba. No pierwszy raz widzę awarię. Właśnie, adres Ogińskiego trzydzieści. Tutaj właśnie była awaria zręba. No to co? Idziemy dalej.